Siemanko, z tej strony Kamyk i chciałbym Was zaprosić na krótki pack opening. Dlaczego krótki? Już Was wszystko wyjaśniam i tak dalej. Z tego względu, że chcę Was się o coś zapytać. Sprzedaję w tym momencie Suareza za... Jest to najtańszy Suarez na rynku. Po prostu chcę otworzyć paczek trochę więcej z tej ligi, który jest, z Ligę i z ligi francuskiej, no i żeby mnie było stać bardzo dużo, żeby wydać na ligę hiszpańską. Także no, z Suarezem się żegnamy, graliśmy z nim sporo. Teraz pootwieram jeszcze paczki za te 116 tysięcy, które mam. Jeżeli ktoś chce kupić tego Suareza, no to on jest cały czas pewnie na rynku jeszcze. No, o co chcę Was się zapytać? Jako że wiecie, no jest taki okres przejściowy między PC-tem dla mnie a PS4, które mam tam zamiar za niecały miesiąc kupić. Pytanie do Was, co chcecie oglądać? Co chcecie oglądać? W sensie, no teraz pack openingi są zawsze, no ale co do tego, trochę gameplayu by się przydało z FIFA, wiadomo, zawsze gameplay z FIFA w cenie, ale co chcecie oglądać, no wiem, na przykład z innymi youtuberami, żebym zagrał o karty, bez kart, wagery, pink slipsy. Piszcie w komentarzach wasze opinie, zobaczę, co tam ma najwięcej łapek i tak dalej, jakie wy macie opinie na ten temat i wtedy no coś wymyślimy. Wiem, że mnóstwo z was chce, żebym zagrał z Isamu, paru chce, żebym z Alienem zagrał. Alien ostatnio nic nie nagrywa, ale jeżeli nagra jakiś filmik, to ja napiszę, że wyzywam go na mecz, bo on tam powiedział, że jest królem FIFA, takie tam wiecie. No, to zobaczymy, jak króluje w FIFA, gdy będzie grał ze mną. To wiecie, bez spiny, tylko takie wyzwanie dla Aliena, dla Isamu. Jeżeli jeszcze jakiś taki bardziej znany youtuber, którego kochacie, uwielbiacie, chce ze mną zagrać lub ja z nim i nagrywa na PC-ta, no bo wiadomo, że z innymi konsolami nie da się połączyć, no to piszcie, do nich piszcie, wiecie, z kim chcecie, żeby zobaczyć, że jak Kamyk gra. I jeszcze przez ten czas, jak jestem na PC-cie, mogę zagrać z Isamu, z Alienem, także wszystko jest do dogadania, tylko trzeba, wiecie, ustawić się, zagrać mecz i tyle. Także piszcie w komentarzach, piszcie, piszcie, no a my Ginczek, super. My na razie nic nie trafiamy. No ale jeszcze zostało ponad 10 paczek za 7,5 kafelka. Dzisiaj zapraszam oczywiście na live na 13:30, pogramy trochę wagerów o różne karty, tym razem nie Team of the Season, ale jeżeli ktoś będzie chciał jakieś inne karty, nie wiem, Bale, o, Di Maria. Di Maria, całkiem nieźle. Szkoda, że już nie jest nic warty, znaczy nic nie warty. No wiadomo, że paczka się zwróciła, no ale to nie jest to. Ciebie wyślę na listę transferową, resztę Quicksell. Także Di Maria całkiem nieźle. Gracz z mojego ulubionego klubu. Wiem, że podobał Wam się też odcinek z challenge z poprzeczki, bo naprawdę polajkowaliście go mnóstwo. Mnóstwo, w sensie, że bardzo, bardzo go lajkowaliście. Mam nadzieję, że tym razem też, no, na tym filmie, na każdym zostawiacie łapki, który Wam się podoba. Nie zapominajcie o tym na końcu, bo to jest właśnie wiadomość dla twórcy, że o, takie coś Wam się podoba, tak jak zrobiliście to z poprzednim filmikiem. Candreva, kolej! <laughs> Jest! Jest! Kolejny toc!
Wow, 18? Chyba 18. Duplikat, bo już go trafiłem, ale ja go sobie wyślę na listę transferową. Będzie do sprzedania, będzie do pink slipsów, do czegokolwiek. Jest kolejny TOTS. Jest! Nice. Ucieszyłem się. Kolejny TOTS, uciekamy od Lacha na kolejne dwa TOTSy. Będzie musiał nas gonić, a my jeszcze dzisiaj, mam nadzieję, zrobić pack opening za około 500 tysięcy na live, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Skipujemy kolejną paczkę, nic tu nie ma i raczek tylko. Jest kolejny TOTS, to nawet całkiem niezły, myślę, że Candreva około 100 tysięcy kosztuje. Także patrz, dzisiaj patrz, pack opening się zwrócił. Fajnie, fajnie, cieszę się. A chciałem tylko sobie poopowiadać, a tu boom, TOTS był. Fajnie, fajnie, fajnie. I to nie najgorszy. Szkoda, że nie Ibra. Jakbym trafił Ibrę. Jezu, osmarkałbym się jeszcze bardziej niż teraz jestem osmarkany, bo alergie i te sprawy. No ale sprawdźmy kolejne paczki. Falcao, no to Ligę. By się przydał jakiś napastnik z Ligę. I to Ibra mógłby być. Nie, Alideir. Też napastnik z Ligę, no ale inny. <laughs> W sumie dali to, czego chciałem, tylko wiecie, ja poluję na Ibrę, Ibrę, Ibrę. Jakbym takim totsem Ibrą pograł. Ojejku, nawet nie macie... Nie, o, to było coś. Dobra, kolejna paczka, jeszcze jeden toc na dzisiaj? Nie, Ambrat już dzisiaj wystarczy w sumie. Di Maria, ten toc, Candreva po raz drugi. To jeszcze 35 tysięcy zostało przed nami. 5 paczek na to wychodzi. No i co w kolejnej? Abbiati. No szkoda, że nie jesteś tocem. Nie wiem, jak grałeś. Rolando po raz kolejny. No, Ronaldo i Messi to tak jak mówiłem, to jest z lepszych kart, których jeszcze nie trafiłem. Ronaldo, Messi, no Ibrę trafiłem. Znaczy w tej FIFA oczywiście mówię, bo Ronaldo w tamtej FIFA, jak wiecie, trafiłem. Beto, o myg, on był ten, Man of the Match jeszcze niedawno. Szkoda. Dobra, trzy paczki do końca, może dwie, zobaczymy jak tam, czy jakieś końce wypadną, czy co w paczce. Nie, chyba raczej trzy. Trzy paczki do końca, zobaczymy co w tej, a w tej jest Huntelaar. Huntelaar, szkoda, że Huntelaar, bo nie jest nic warty, więc Quicksell. Jeszcze dwie paczki do końca. Dzięki za ten wysłuchanie. Pamiętajcie, piszcie w komentarzach co i jak, łapkujcie filmik zawsze. Takie krótkie info openingowe. Jeszcze dwie paczki, Tots był, jeszcze jeden Tots. Reus! Oh my god, tak jest! Drugi raz w przeciągu niedawno, bo przecież niedawno trafiłem Totsa. Reus, Di Maria i Tots. Wow! Roberto Firmino, on nie jest ten? A nie, on był w Bundeslidze. Jakbym z Bundesligi trafił, to bym dwa naraz trafił, bo bym trafił i Reusa i... Wow, co pack opening. Ostatnia paczka. Może jeszcze Tots na koniec, albo Ronaldo. Kto wie, naprawdę ten pack opening będzie udany. A co będzie się działo na live? Na live? Nie. Zobaczymy. Martins, Martins, szybki byk. Ale to było na tyle. Bardzo dobry pack opening, informacyjny miał być, a wyszedł cudowny. Także lajkujcie, subskrybujcie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zapraszam na live'a dzisiaj. Widzimy się tam. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Na razie.